Z Ewangelii według świętego Mateusza. Strzeżcie się, żebyście nie gardzili żadnym z tych małych, albowiem powiadam wam, a w niebie wpatrują się za w oblicze Ojca Jego. Pan Jezus patrzy na dzieci i myśli
O aniołach. To bardzo ciekawe, dlatego że przypominając ludziom, aby nie gardzili najmniejszymi, przeciwnie, aby ich mieli w najwyższej powadze,
mówi o aniołach, wspominając wydarzenie sprzed wieków, sprzed czasu, kiedy to największy z aniołów okazał się zdrajcą, pełnym pychy, a najmniejszy ze wszystkich aniołów, ten, na którego mówiono Michaś, zupełnie malutki, ten zakrzyknął: któż jak Bóg, i stał się największym ze wszystkich przez swoją wierność, przez swoją miłość do Boga. Ci najmniejsi, najmniej wartościowi okazują się być wielkimi, a ci wielcy okazują się być duchowymi maluchami. I Jezus mówi o tym, mówi o wielkich i małych aniołach, kiedy patrzy na dzieci. To piękne. Do zobaczenia jutro.